Witaj w mini poradach Van Life, część ósma. Dzisiaj porozmawiamy o nawigacji w trasie. Temat niezwykle ważny, szczególnie jeżeli zamierzasz ruszyć kamperem za granicę. Osobiście zazwyczaj korzystam z aplikacji Google Maps, która sprawdza się świetnie zarówno w Polsce, jak i za granicą. Jednak jeżeli nie posiadasz internetu ze Starlinka i nielimitowanych danych komórkowych, których możesz używać też za granicą, sprawa się nieco komplikuje. Mam jednak dla Ciebie dwa rozwiązania. Możesz nadal korzystać z aplikacji Google Maps, nie wykorzystując danych komórkowych. Włącz aplikację, ustaw trasę, po czym wyłącz dane komórkowe. Ta trasa nadal będzie aktywna, będziesz mogła korzystać z map, jednocześnie nie pochłaniając swoich danych komórkowych. Jedynym minusem takiego używania Google Maps jest to, że trasa nie będzie się aktualizowała, czyli nie dowiesz się na przykład o jakichś ewentualnych wypadkach czy opóźnieniach na trasie. Jeżeli chcesz, przed wyjazdem możesz także pobrać aplikację Maps me, dzięki której będziesz mogła korzystać z nawigacji i ustalać trasy bez korzystania z danych komórkowych. W moim e-booku opowiadam Ci dokładnie, co i jak przygotować przed wyruszeniem w Twoją pierwszą trasę kamperową, tak abyś czuła się bezpieczna i gotowa.